Jest czwartek, dziewiętnastego sierpnia. Jezus mówi dziś o wielkim pragnieniu króla, który przygotował przyjęcie weselne swojemu synowi. Słuchając przypowieści o uczcie, wyobraź sobie, że jesteś jednym ze sług, których król wysyła z zaproszeniem. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem. Powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem. Posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: Przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: Zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych.
W kulturze żydowskiej uczta weselna była szczególnym czasem spotkania i tworzenia więzi. Zgodnie z ówczesnymi zwyczajami zapraszano tylko tych, którzy mogli przyjść, a zaproszenie było ponawiane. Czym można wytłumaczyć odmowę ze strony tych, którzy wcześniej przyjęli zaproszenie? Jak ty się tłumaczysz, gdy nie chcesz czegoś się podjąć? Pierwsi zaproszeni są zajęci sobą i swoimi sprawami. Świadomie odrzucają zaproszenie króla i znieważają jego sługi. Król podejmuje kolejną próbę. Słudzy mają iść ponownie, aby zapraszać na ucztę wszystkich, złych i dobrych. Przypomnij sobie sytuację, gdy zachęcałeś kogoś do pójścia do kościoła albo na spotkanie wspólnoty. Jaka była reakcja tej osoby?
Powróć do sceny z Ewangelii. Król wciąż zaprasza i ponawia zaproszenie na ucztę. Każdy jest powołany do bliskiej relacji z Bogiem i nie ma ważniejszych spraw do zrobienia niż przyjąć to zaproszenie. Bóg potrzebuje też oddanych Mu ludzi, których może posyłać do zaproszonych. Słuchając Ewangelii, zastanów się, do czego Jezus może cię dziś zapraszać.
Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem. Powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem. Posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: Przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: Zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych.
Porozmawiaj z Jezusem o tym, co zrodziło się teraz w Twoim sercu. Poproś, byś zawsze odpowiadał na zaproszenie do wspólnoty i współpracy z Nim.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.